Wybór silników dla dziecka jest dobry, każdy może znaleźć silnik według własnych upodobań. W ofercie znajduje się również kilka jednostek o imponujących parametrach. Najbardziej niezawodny jest atmosferyczny jeden i cztery dziesiąte litra. Jednak jego szesnaście zaworowa wersja jest podatna na duże zużycie oleju, a ten sam silnik, uzbrojony w turbosprężarkę, nie sprawia większych problemów. Bardziej kłopotliwe są jednostki dziewięć dziesiątych Twin R i jeden i cztery dziesiąte Multi-R, problemy z elektrohydraulicznym układem sterowania zaworami dolotowymi są powszechne. Naprawy są bardzo drogie, ponadto duża moc pobrana z małej objętości nie gwarantuje długiej i bezawaryjnej pracy. Oprócz silników benzynowych są też diesle, z których najrozsądniejszy jest jeden i sześć dziesiątych G D M, jest trochę żarłoczniejszy, dużo bardziej dynamiczny i psuje się rzadziej niż jeden i trzy dziesiąte. Te ostatnie wymagają wymiany łańcucha rozrządu po stu pięćdziesięciu tysiącach kilometrów. Jedynym problemem w pierwszym czerwca jest filtr cząstek stałych, podczas jazdy takim samochodem głównie w mieście kłopoty z nim są nieuniknione. Należy zwrócić uwagę na szczelność układu chłodzenia. Wycieki są zjawiskiem dość powszechnym. Zwykle wystarczy wymiana jednego z o-ringów, usterka nie jest poważna. Wystąpiła awaria wspomagania kierownicy. W takiej sytuacji niektóre autoryzowane serwisy oferują wymianę całego zespołu mechanizmu kierowniczego. Koszt tej procedury jest znaczny, ale nie ma takiej potrzeby, ponieważ problem rozwiązuje się po prostu poprzez wymianę czujnika położenia lewego koła. Sonda lambda i generator nie są trwałe. W zimne dni prędkość ręcznej skrzyni biegów może przestać się włączać. Woda dostaje się przez pęknięcia w powłoce ochronnej. Trudności z przełączaniem mogą być także spowodowane zużytymi synchronizatorami T S T z podwójnym sprzęgłem, jest to analogia stosowanej przez Volkswagena skrzyni biegów D S G. Biorąc pod uwagę potencjalne koszty konserwacji i napraw, należy trzymać się z daleka od automatów. Drobnymi niedogodnościami są skrzypienie nieoryginalnych klocków hamulcowych. Najłatwiej wyeliminować dość mocne hamowanie, jeśli to nie pomoże, możesz wyczyścić klocki papierem ściernym lub wymienić je na nowe, oryginalne. Przyczyną jest również skrzypienie plastikowych paneli wewnętrznych i siedzeń, a także zbyt szybkie ścieranie chromowanych powłok dekoracyjnych. Elektryka nie jest pozbawiona wad, ale popełnia błędy nie częściej niż w innych samochodach, na przykład czasami zawodzi układ sterowania światłami ksenonowymi lub wycieraczka tylnej szyby. Zawieszenie nie wymaga napraw co trzydzieści do czterdziestu tysięcy kilometrów jak w modelach sto czterdzieści siedem czy sto pięćdziesiąt sześć pracy przedniego zawieszenia towarzyszą stukanie, częsta przypadłość samochodów grupy Fiat. Póki co nie słychać nic o problemach z korozją, jednak po zimie warto przyjrzeć się chromowanym elementom nadwozia. Przede wszystkim przyjrzyj się osłonie chłodnicy, klamkom i obramowaniu reflektorów.